Dzień dobry, witam Państwa w programie zatytułowanym Gość Insatu. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Jan Rosiek, prezes Stowarzyszenia Nowosądecka Wspólnota. Witam pana. Panie prezesie, wczoraj, zaledwie wczoraj, odbyliście jako stowarzyszenie nadzwyczajne zebranie.
Witam serdecznie.
Było o czym rozmawiać?
Witam serdecznie panią. Rzeczywiście wczoraj odbyliśmy nadzwyczajne zebranie naszego stowarzyszenia Nowosądecka Wspólnota. Celem tego zebrania nadzwyczajnego było dokoptowanie do zarządu trzech osób, dlatego że trzy osoby odeszły z naszego zarządu. Szczególnie smutno nam, że na zawsze odszedł świętej pamięci Kazimierz Cabak, który był współzałożycielem naszego stowarzyszenia, jednocześnie pełnił funkcję skarbnika. Uzupełniliśmy ten zarząd i wiceprezesem zarządu został pan Józef Antoni Wiktor, skarbnikiem pani Lidia Sławecka, zaś sekretarzem pani Dorota Niemiec, no i członkiem zarządu został pan Tadeusz Nowak.
Proszę mi powiedzieć, ile osób teraz działa w stowarzyszeniu?
W tej chwili mamy już prawie 120 osób. I są to ludzie różni, ludzie naprawdę i młodzi, i tacy, którzy mają ogromne doświadczenie, znają problemy miasta Nowego Sącza i jego okolic. Chcę tylko powiedzieć, że między innymi w naszym stowarzyszeniu jest wielu radnych, ale też cieszymy się z tego, że naszym członkiem jest na przykład starosta. Pan Jan Golonka, jest pan Józef Zygmunt, no wielu, wielu znakomitych, zacnych sądeczan.
To wasz nowy nabytek, można powiedzieć.
Mamy 8 zespołów i do każdego zespołu należą ci ludzie, którzy no, preferują daną dziedzinę wiedzy, uzdolnienia, zainteresowania, zamiłowania. Są koordynatorzy tych zespołów, no i praca po prostu tak metodycznie została zorganizowana.
Gdzie leży tajemnica tego waszego sukcesu? No jest w Sączu bardzo dużo stowarzyszeń, w zasadzie na różnych płaszczyznach, na różnych dziedzinach działających. Dlaczego akurat do was tak dużo ludzi przystępuje? I to ludzi no, na różnych stanowiskach, tak na dobrą sprawę.
Wtedy, kiedy próbowaliśmy organizować nasze stowarzyszenie, powiedzieliśmy sobie tak: jeżeli mamy organizować, zakładać stowarzyszenie, przecież tych stowarzyszeń jest ponad 160, to musi być to stowarzyszenie, które nie będzie okazyjnie działać, że nie będzie figurować w dokumentach, ale to musi być organiczna, codzienna niemalże praca i tak rzeczywiście się dzieje. Nasz program idzie w kierunku pomocy dzieciom, młodzieży, ludziom, którzy rzeczywiście potrzebują pomocy, schorowanym, biednym.
Takim, którzy sobie w życiu jakoś nie mogą poradzić. Jednocześnie kierujemy też w swoim programie pewne propozycje do seniorów, między innymi organizując wiele kursów informatycznych. No, to jest potrzeba dla tych seniorów. I chcę powiedzieć, że naprawdę te kursy szkolenia komputerowe cieszą się ogromnym zainteresowaniem i mamy duże na to zapotrzebowanie. Również robimy takie akcje jak na przykład badanie prostaty dla mężczyzn, też ogromne zainteresowanie. Po prostu zajmujemy się takim codziennym życiem ludzi, mieszkańców Nowego Sącza i nie tylko. Myślę, że stąd ci ludzie, którzy są naszymi członkami, którzy na pewno jeszcze do nas przyjdą, jakoś wyzwalają swoją energię i chcą pomóc.
W ubiegłym roku, w zasadzie równo rok temu, organizowaliście jako Stowarzyszenie Wspólnota Nowosądecka taką akcję, dzięki której dzieci pozostające w szpitalu przez okres świąteczny otrzymały od świętego Mikołaja paczkę. My uczestniczyliśmy w tym, może Państwo pamiętają. Był święty Mikołaj, prawdziwy święty Mikołaj, odwiedzał dzieci z oddziału pediatrii i chirurgii dziecięcej, z tego co pamiętam.
Tak, tak.
Czy ta akcja jest kontynuowana?
Te dobre akcje, które podjęliśmy w ubiegłym roku, kontynuujemy i też w okolicach Wigilii zjawimy się w szpitalu. Zjawi się prawdziwy Mikołaj, żeby złożyć życzenia tym dzieciom, które niestety nie będą mogły być w święta ze swoimi najbliższymi. Mikołaj pewnie obdaruje te dzieci. Myślę, że ta akcja, która w ubiegłym roku była, wyzwoliła nas taką energię, żeby jednak to kontynuować, bo ta radość ze strony dzieci, niekiedy łzy rodziców, którzy byli z tymi dziećmi, no, wyzwoliły w nas to potrzebę, żeby kontynuować.
No jak się Wam udaje zorganizować taką akcję? Na pewno niemożliwe to jest bez pomocy sponsorów.
To znaczy, rzeczywiście sponsorzy są hojni, jeżeli chodzi o takie akcje, ale na przykład w tym roku również podjęli członkowie taką akcję, że sami po prostu pewne kwoty przekazują i z tych kwot zebranych zrobimy paczki. Jest to naprawdę piękna akcja i chciałbym w tym miejscu wszystkim tym darczyńcom bardzo gorąco serdecznie podziękować.
Panie prezesie, ma Pan przed sobą również biuletyn wydany przez stowarzyszenie. Co można tam przeczytać?
To znaczy, można zacząć od spisu treści. A więc, tak.
Powinno się nawet.
Więc w tym biuletynie pokazujemy naszą pracę w ciągu całego roku. Jest to kalendarium, Dokładnie z datami, z okresami pracy. Rejestrujemy po prostu wszystko to, co robiliśmy. Pokazujemy to w naszym biuletynie, no i pokazujemy też program na przyszłość. Postanowiliśmy, że takie biuletyny będziemy wydawać co roku. Będzie to niejako takie sprawozdanie z naszej działalności.
I pewno też jakaś reklama dla tych, którzy może chcieliby do Was przyłączyć się.
Ja myślę, że tak, że tutaj w tym biuletynie ujęliśmy też takie dokumenty jak statut, programy, a więc sądeczanie przeczytają, jeżeli to się im spodoba i stwierdzą, że to jest to, to pewnie też będą przystępować do naszej organizacji.
Panie prezesie, jeszcze jedna rzecz, o którą chciałam zapytać. Bardzo ciekawy mi się wydaje temat. Dostaliśmy od Państwa, jako od stowarzyszenia, pismo, w którym informujecie o przeprowadzaniu pewnego plebiscytu konkursu. Proszę coś bliżej na ten temat powiedzieć. To jest dosyć ciekawa inicjatywa.
To znaczy ogłosiliśmy taki konkurs Człowiek Wielkiego Serca. Tytuł ten przyznany będzie corocznie osobie za szczególne osiągnięcia w dziedzinie pomocy ludziom, którzy zrobili coś dobrego, pomogli ludziom rzeczywiście potrzebującym pomocy. Myślę, że jest wielu takich ludzi, których nie widać, które nie istnieją w prasie, w telewizji, a rzeczywiście swoją postawą, swoją dobrocią chcą tym ludziom schorowanym, często niedołężnym i nie tylko pomóc.
A proszę mi powiedzieć, kto będzie zgłaszał kandydatów do tego konkursu i kto będzie ich wybierał i kiedy?
Tak, jeżeli chodzi o zgłoszenia, to w Dzienniku Polskim będzie ogłoszenie o tym konkursie i będą kupony. I sądeczanie będą po prostu te kupony wypełniać i przesyłać. Natomiast powołaliśmy kapitułę. Kapitułę, to znaczy w trakcie jest powoływania. Rozmawialiśmy z zacnymi sądeczanami, którzy by weszli, wyrazili zgodę do tej kapituły. No więc chcę powiedzieć z taką radością, że do tej kapituły wyraził zgodę ksiądz prałat, wyrazili rektorzy Wyższej Szkoły Biznesu i Wyższej Szkoły Zawodowej.
Wyraził zgodę starosta nowosądecki, prezydent Nowego Sącza, no i dwóch członków z naszego stowarzyszenia, pan Józef Wiktor i pan Baraniecki. Kapituła nie tylko będzie, tak sobie myślimy, że nie tylko jej celem będzie wybór tego człowieka wielkiego serca, ale również pewna działalność dla Nowego Sącza.
A co będziecie oceniać? Jakie kryteria musi spełnić ten człowiek wielkiego serca?
To znaczy te kryteria dokładnie opisujemy w tym regulaminie i on jest dość przejrzysty i z tego wynikają właśnie takie, myślę, zasadne kryteria.